Witam was wszystkich, jestem Vincenzo i zapraszam na kolejny odcinek Tajemnic Kwadratowego Świata. Uhu, tak. Mamy wersję 1.6.4 i ponieważ jest to już kolejny, chyba trzeci czy tam czwarty update w ciągu tego dnia, dlatego więc jest taka długa liczba i przynajmniej jakaś czytelna. Ale włączyłem to tak, aby wam powiedzieć, jak wygląda moja wspaniała tekstura wody. Hops. Nie jest zbyt oryginalna, tak więc musimy wyjść, włączyć zwykłe, wejść i odtworzyć. Tada! O Boże, jak to strasznie wygląda. Fuj! Nie wiem, już się tak przyzwyczaiłem do tamtych tekstur, że aż mnie teraz zatkało. Wow, tylko chwila. Czemu jak się loguję, to obrywam połową serduszka? Pewnie zaraz będzie musiał to naprawić Notch, ponieważ coś tu się nie zgadza. Dobrze, a więc czym zajmiemy się dzisiaj? Mamy sobie takie zwykłe teksturki, a więc zajmiemy się chwilę, przejmiemy jakieś mięsko. Tak. Tym. Okej. Chwila, musimy zejść do naszego magazynu i zrobić kilka rzeczy. Otóż, patrzcie. Bierzemy sobie... Chwila, wezmę raz i raz, dwa, trzy, cztery. I chwila. Diament w środku? Nie, redstone, tak. Dobrze. Otóż patrzcie, co się teraz stanie. Podchodzimy do stołku naszego. Tworzymy sobie kompas. Wkładamy go do środka. Otaczamy go papierem. Tada! Mamy mapę! Uhu! Tak, to jest mapa. O, prawym ją sobie przybliżamy. Chwila, muszę ją ogarnąć, bo pierwszy raz właściwie na nią patrzę. Naprawdę. Jestem tuż po tym, jak się dowiedziałem, że jest update. Tak więc nie gańcie mnie, spokojnie. Wow, i ona tak się obraca. Sprytnie. I możemy sobie iść. I nasza mapa się zapisuje. Okej, dobra. Tyle z mapą. Mapę sobie zrobimy jakąś własną. To jest taka testowa mapa. Stawimy ją tutaj. Jedziemy spać.
I wracam do was po chwili, kiedy się trochę ogarnę. Tak, dobra. Tak więc do zobaczenia za chwilkę. Jestem z powrotem. Tradycyjnie, kiedy chciałem wykopać sobie jakiś ładny, schludny pokoik, zgadnijcie, gdzie trafiłem. Tak! To jest nasze wspaniałe miejsce, z którego nigdy nie będziemy mogli skorzystać. Ale kto powiedział, że nie? Zrobimy sobie... Hops, hops. Nie, zawsze się mylę. O. Tam, tam, tam. Dwa. Trzy. Mam nadzieję, że się nie pomylę. Chociaż, tfu, odwołuję to. Jeżeli się pomylę, to i tak będzie to przez to, że to powiedziałem. Raz, dwa. Trzy. Nie! Pomyliłem się. Argt! Cholera! <laughs> Tak się nie robi. Będę miał trochę usuwania. Budujemy wersję oszczędną. Wersję czego? O! Portalu do Netheru. Tada! Tak, powiedziałem to jawnie, głośno. Nie wygląda zbyt cudnie. Tada! Jest! Nareszcie, no, chmura won. Nie. Właśnie coś zrozumiałem. Jeżeli tutaj się wejdziemy, to w żadnym zwykłym miejscu sobie nie wyjdziemy. Tylko na samej górze mapy. Nie. <laughs> Dobra, git. Koniec. Ups. Ale pułapka za tym portalem. Błąd za błędem. Chyba taki dzień. Dobra. Entering the Nether. Dobra, wchodzimy do Nethera i się będziemy cieszyć. Gdzie jesteśmy? O, może być. Całkiem spoko. Oznaczmy to sobie to miejsce jakoś.
Punch. O, wow, nie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Podoba mi się. Myślałem, że wyjdziemy w jakiejś beznadziejnej miejscówce, a tu całkiem, całkiem przystępnie, muszę powiedzieć. Wiem, że mogę podpalać, aby było jasno, ale ja chcę zrobić pochodnie, abym wiedział, że to jest właśnie ja to zrobiłem, a nie, że paliły się same od samego początku. O, grzybek. Okej, dobra. Tam mamy gasta. Ja z nim może lepiej nie będę zadzierał. I on wtedy może nie będzie zadzierał ze mną. Nether nie jest straszny, ale te dźwięki, które w nim są, to naprawdę, naprawdę przerażające może się wydawać. Dobra, dzień dobry wszystkim. Przyszedłem tu głównie po ten netherrack cały, ale przede wszystkim dla glowstone'a. Tak, to jest bardzo, bardzo dobry surowiec. Bardzo ładnie się świeci i w ogóle jest bardzo ładny. Ile grzybków. A więc wygląda na to, że musimy wytoczyć obuchowe działa. Wykopię sobie tylko trochę tego. Ile mamy? 47 to stack wykopię, a potem samemu sobie pójdę tutaj kopać, bo to nie jest może zbyt fascynujące. Okej. Dobra, mamy trochę. Jeszcze tu. I... Wow! Au. Dobra, chodźmy. Tutaj są takie grzybki. O, dużo zupy grzybowej będzie. O. Sio. Chodźmy jakoś normalnie. Tam mamy zombie pigmenów. Wow! Ej! No cholera. Musiałeś? Dobra, idź sobie. Ja ci nie będę przeszkadzał. Ty nie będziesz przeszkadzał mi. Co ty na to? Idź sobie. Nie szukam kłopotów, kolego.
Ale to pigmeni huczą. Dobra, mamy grzybki. Dużo grzybków. Dobra, tutaj postawimy sobie. Tu jest pigman. A tu jest bardzo ładne złoże glowstone'ów. Okej. Jest. Doszliśmy i nie zginęliśmy. Jak widzicie, jakiś progres jest. Okej. Tak, po stłuczeniu wypada nam tylko jeden taki kawałeczek. Tak więc musimy stłuc 9 glowstone'ów, aby móc stworzyć jeden. Lekka kicha, ale i tak się opłaca. No, gdzie one? Cześć, Pigman. Nie powinien mnie zaatakować. Dzień dobry. Tak. Nie, mu nie przeszkadzam, on mi nie przeszkadza. Mi się taka umowa bardzo podoba. Chociaż nie mogę powiedzieć, że czuję się jakoś komfortowo, gdy stoją przy mnie świnie zombie ze złotymi mieczami. Ale chyba nikt by się w takim położeniu nie czuł zbyt stabilnie. Ja się boję, żeby nie trafić żadnego. Dobra. O, jakieś tłumy ich tu teraz. Czyżby w Netherze więcej potworów się zaczęło pojawiać? Zbudujemy sobie z kabla. Trochę. Okej. I kontynuujemy. Ile już mamy? 44, 45, 46. Bardzo ładnie. Kilka glowstone'ów na pewno się uda zrobić. Okej. I jeszcze tutaj są. Nie wiem po prostu, co mam mówić, dlatego takie przerwy są. Ponieważ no, nie wiem. Muszę gadać praktycznie od rzeczy. Ła! No, idź sobie. Ja ci nie przeszkadzam.
Jest. No, strzelaj. A masz. A masz. A masz. Dobra, idę sobie. Nie zwracaj na mnie uwagi. Ani tego, że podchodzę do ciebie z mieczem. No, jesteś taki hardy? To stań do walki. A. Uciekać! Którędy? Tędy. Ups, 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 ups. Idź sobie. Ale one wielkie. Nie wiem, gdzie mam biec. Jest. Nie, nie mogę tego zrobić. Jak on trafi w portal, to go wyłączy. Dobra, idź sobie. Nie. Ups. Chcesz się bić? Mimo wszystko? Wariacie. Au. Nie, może to nie najlepszy pomysł. Jest. Poszedł sobie. Ile mamy? Wystarczająco. Dobra, wracamy. Tak, udało nam się. Teraz którędy wyjdziemy? Już noc? O, szybko. Musimy zrobić sobie jeszcze. Tak, tutaj miałem drewno. O, drzwi. I się... Tada! Drzwi do netheru. Okej, zrobię cięcie, zobaczę, jak stoimy z czasem. Tak, już musimy kończyć, tak więc komentujcie, subskrybujcie, zadawajcie wszelkie pytania i odpowiedzi. I do zobaczenia w następnym odcinku. Ja się zmywam. Tak więc bywajcie i do zobaczenia.